Podcast AdTalks. Efektywny marketing w Twojej firmie. Cześć, nazywam się Mariusz Habrzyk i zawodowo zajmuję się układaniem procesów marketingowych oraz prowadzeniem kampanii reklamowych dla małych, średnich i dużych firm. Od kilku lat rozwijam własny sklep internetowy w branży fashion. Jeżeli jesteś właścicielem firmy, zarządzasz marketingiem bądź pracujesz w dziale marketingowym, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Tworząc treści, bazuję na doświadczeniu zebranym podczas współpracy z wieloma klientami, dzięki czemu zyskujesz aktualną wiedzę. Tytuł odcinka: Platformy sprzedażowe w e-commerce. Jak wybrać najlepszą opcję dla swojego sklepu? Cześć. Witaj w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj porozmawiamy o wyborze platformy sprzedażowej. Jest to jedna z kluczowych decyzji na początku przygody z biznesem online. Ten odcinek jest dla osób, które są przed otwarciem sklepu, ale też dla osób, które zastanawiają się nad migracją z jednej platformy sprzedażowej na inną i chcą po prostu poznać plusy i minusy wszystkich dostępnych rozwiązań. No bo nie oszukujmy się, że wybór odpowiedniej platformy będzie decydować o przyszłości Twojego e-commerce'u. Przy wyborze platformy musimy wziąć pod uwagę wiele czynników, chociażby takich jak etap, na którym się znajdujesz, chociażby trzeba wziąć pod uwagę rodzaj asortymentu, liczbę produktów, czyli ich ilość oraz ruchu na stronie, czy to przewidywanego, czy też już obecnego. I dzisiaj porównamy trzy główne rodzaje platform sprzedażowych. Omówimy platformy typu open source, omówimy systemy SaaS-owe i też omówimy platformy licencjonowane i dedykowane. Pomówimy sobie też o plusach i minusach konkretnych rozwiązań. Wspomnę też o najczęściej spotykanych błędach podczas wybierania platformy. No i też oczywiście pokażę Ci troszeczkę danych rynkowych oraz konkretne przykłady. Gotowy? No to zaczynamy. A zaczniemy od danych. Znalazłem dane z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i wrzuciłem je sobie w bardzo piękną, ładną tabelkę, której Ty oczywiście nie widzisz, więc muszę Ci ją zobrazować. Połowa rynku w Polsce jest zajęta przez rozwiązanie od WordPressa, które nazywa się WooCommerce oraz przez PrestaShop, czyli połowa sklepów funkcjonuje na WooCommerce bądź na Preście. Dokładnie to dwadzieścia sześć przecinek sześć procent są to sklepy na WooCommerce, natomiast dwadzieścia pięć przecinek osiem procent są to sklepy na PrestaShop.
Trzecim graczem na rynku polskim jest Shoper, czyli rozwiązanie typu SaaS, które ma dziewiętnaście przecinek dziewięć procent rynku. Cała reszta są to gracze, którzy oscylują od jednego do pięciu do sześciu procent ekspozycji na rynku. Żebyśmy też mieli większy kontrast do tych danych, trzeba sobie powiedzieć, że w Polsce jest w okolicach pięćdziesięciu pięciu tysięcy sklepów. I teraz jak sobie tą ilość podzielimy przez procenty, to wychodzi, że z systemu WooCommerce korzysta około trzynaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt trzy sklepy. Jeżeli chodzi o Prestę, to jest to trzynaście tysięcy trzysta dziewięć sklepów. No i jeżeli chodzi o Shoper, to jest to dziesięć tysięcy dwieście czterdzieści dziewięć sklepów. Natomiast wszystkie inne pozostałe pozycje to już są wielkości rzędu od dwa tysiące osiemset w dół. Dla przykładu IdoSell ma dwa tysiące osiemset pięć klientów, no i możemy sobie iść tak w dół. Oczywistym jest też, że dedykowane rozwiązania takie jak Magento, no siłą rzeczy będą miały dużo mniej zastosowań niż dla przykładu taki WooCommerce czy Presta, które z natury są po prostu dużo tańsze. No to skoro już wiemy, ile jest łącznie sklepów, jaki jest podział rynku w Polsce, to przejdźmy sobie do pierwszego punktu, w którym omówimy platformy typu open source. I mam tutaj na myśli PrestaShop i WooCommerce. Więc pierwsze trzeba sobie jasno wytłumaczyć, czym są te platformy open source. I to są po prostu oprogramowania, które możesz pobrać za darmo i zainstalować na własnym serwerze. I są to dwa najpopularniejsze rozwiązania w tej kategorii. I pomówmy sobie tutaj o plusach, bo niewątpliwie open source'y mają dużo plusów i ja jestem ich niesamowitym fanem. Więc plusy. Pierwszy, elastyczność. Możemy projektować sklep zgodnie z własnymi potrzebami, korzystając z dedykowanych rozwiązań. I ta elastyczność pozwala nam na bardzo dużą personalizację. Mało tego, mamy też dużo integracji, chociażby z różnymi systemami E R P, z płatnościami czy też systemami magazynowymi. Czyli możemy łatwo dostosować sklep do rosnących z biegiem czasu potrzeb. Mamy też ogromną bazę wtyczek i modułów. No bo jeżeli duża część rynku wykorzystuje właśnie te rozwiązania, no to hello. Zwykle jest tak, że jeżeli będziesz miał problem, to ktoś już faktycznie ma rozwiązanie tego problemu. Czyli możesz korzystać z dużej ilości wtyczek i dodatków naprawdę z różnorodnymi funkcjami dla Twojego sklepu, od podstawowych poprzez średnie do zaawansowanych. I tak dla przykładu rzucając cyfrę, to WooCommerce oferuje ponad pięćdziesiąt tysięcy wtyczek, a w sumie PrestaShop oferuje też podobną liczbę. Z innych plusów, jakie tutaj widzę, no to obie platformy są wystarczająco szybkie, nawet w przypadku sklepów z dużą ilością produktów, bo często krąży taki mit, że jeżeli sklep jest duży, to WooCommerce czy Presta nie dają sobie rady i jest to w stu procentach mit. Natomiast każde rozwiązanie ma minusy. I jakie ja tutaj widzę minusy?
No jeżeli ktoś miał już styczność z WooCommerce'em i z Prestą, to pierwsze co mu się pojawia, taka czerwona lampka, aktualizacje i bezpieczeństwo. I to jest naprawdę zmora tych open source'owych rozwiązań, czyli to regularne aktualizowanie systemów i wtyczek, które jest kluczowe, żeby po pierwsze mieć bezpieczeństwo w sklepie, a po drugie, żeby wszystko sprawnie działało. Bo nieraz spotka cię sytuacja, w której była jakaś aktualizacja systemu, ty jej nie wykonałeś i dla przykładu jakieś dwie wtyczki nie będą działały albo jakiś wygląd sklepu po prostu w danym elemencie się wykrzaczy. Więc trzeba na pewno sprawdzać cyklicznie karty produktu i przeglądać sklep, żeby móc wychwycić ewentualne błędy, ale powiedzmy sobie szczerze, to jest taki standard, jeżeli chodzi o prowadzenie sklepu e-commerce'owego, że to po prostu musi być wręcz w procesie, czyli przechodzenie przez proces zakupowy co jakiś czas. To powinien być po prostu proces tak czy siak, niezależny od wybranego rozwiązania. Natomiast jeżeli chodzi o, o te aktualizacje i bezpieczeństwo, no to z tego wynika właśnie potrzeba posiadania najlepiej jakiegoś abonamentu u dewelopera, który od razu, czytaj w ciągu dwudziestu czterech godzin, będzie mógł zareagować na jakiś występujący problem i po prostu wdrożyć zmiany. Najlepiej, gdyby to był deweloper, który już tworzył dla ciebie ten projekt. Więc jest tutaj zależność od dewelopera, natomiast też jest on, powiedzmy, łatwo zastępowalny z tego względu, że duża część rynku pracuje czy to na WooCommerce, czy to na Preście. Z takich ciekawostek powiem Ci też, że kiedyś Zalando funkcjonowało właśnie na Preście i obsługiwało miliony użytkowników miesięcznie. Więc jak widzisz, szybkość w tych systemach nie będzie tutaj przeszkadzała, nawet jeżeli sklep będzie Ci rósł wykładniczo, jeżeli chodzi o ilość użytkowników przebywających w jednym czasie na tym sklepie i jeżeli chodzi o ilość asortymentu. Porozmawiajmy sobie teraz o koszcie wdrożenia takiego rozwiązania open source. Tutaj ten budżet oczywiście może być różny, ale przyjąłbym sobie, że jest to kwota od sześciu tysięcy złotych do dwudziestu tysięcy złotych. To są takie średnie widełki, w których każdy powinien się zmieścić. No i ta różnica będzie wynikała chociażby z ilości produktów, które trzeba będzie dodać do Twojego sklepu, bo każde dodanie produktu kosztuje, ale też będzie ta różnica wynikała z personalizacji, jaką będziesz chciał zastosować w swoim sklepie. Bo tak jak wspominałem już wcześniej, no tutaj ta możliwość personalizacji jest tak wysoka, że tylko wyobraźnia może cię ograniczać. Więc dla kogo jest rozwiązanie open source'owe, czy to Presta, czy WooCommerce? W mojej opinii jest to świetne rozwiązanie, jeżeli masz już doświadczenie w e-commerce, szczególnie jeżeli masz doświadczenie w którymś z tych rozwiązań, chcesz mieć pełną kontrolę nad sklepem i masz odpowiednich specjalistów do współpracy, to uważam, że jest to jeden z lepszych wyborów, jak nie najlepszy. No i jest to naprawdę dobry wybór dla sklepów, które planują rozwój, mają już dość dużą bazę produktów, no i potrzebują też większej elastyczności, jeżeli chodzi o design, ale też co ważne, mają już doświadczenie w branży i sprawdzony rynek, w ten rynek, w który chcą wchodzić, żeby po prostu ten wydatek na sklep był, powiedzmy w cudzysłowie, pewną inwestycją, o ile kiedykolwiek można tak powiedzieć o jakiejkolwiek inwestycji. No i też w sumie z ciekawostki mogę tutaj dodać, że już powiedziałem o Zalando wcześniej, ale Decathlon to też jest sklep, który korzysta z Presty. No dobrze, przejdźmy sobie teraz do systemu typu SaaS. No i w ogóle trzeba sobie tutaj odpowiedzieć, czym są te systemy typu SaaS. Jest to Software as a Service. To są po prostu rozwiązania, które oferowane są na zasadzie subskrypcji lub prowizji od sprzedaży. Czyli sklep nie do końca jest naszą własnością, a wszystkie dane przechowywane są na serwerach dostawcy. I wymienię Ci kilka takich popularnych platform sprzedażowych typu SaaS. Dla przykładu może to być Shoper, Shopify, Atomstore, IdoSell. Oczywiście jest ich tutaj bez liku, bez końca, konkurencja jest tutaj naprawdę duża. I wymieńmy sobie plusy takiego rozwiązania. Z plusów, jakie ja tutaj widzę, to mamy chociażby brak konieczności zarządzania hostingiem, czyli platformy typu SaaS zajmują się wszystkim. Od hostingu, przez aktualizację, po kopie zapasowe. Więc jest to takie idealne rozwiązanie dla osób, które nie chcą inwestować czasu w zarządzanie technicznymi aspektami sklepu. Z takich innych plusów widzę tutaj też to, że możemy relatywnie szybko uruchomić sklep. No bo w większości rozwiązań SaaSowych mamy po prostu gotowe szablony i jakieś intuicyjne kreatory. Więc ten sklep naprawdę można uruchomić w ciągu kilku dni, a jak ktoś się uprze, to nawet w ciągu jednego dnia, jeżeli ma już oczywiście o tym pojęcie. Więc jest to idealne rozwiązanie dla nowych graczy, którzy chcą szybko zacząć sprzedawać online. Dla przykładu Shopify pozwala na rozpoczęcie sprzedaży w ciągu kilku godzin. Z innych plusów, jaki tutaj widzę, a raczej grupy docelowej takiego rozwiązania SaaSowego, to zdecydowanie będą to osoby z grupy, które chcą spróbować dropshippingu albo mają sklepy jednoproduktowe, czy też sklepy z kilkoma produktami, no bo te platformy sprawdzają się w tym przypadku modelu dropshippingowego perfekcyjnie, bo nie musisz posiadać własnych zasobów finansowych dużych, żeby zwalidować sobie swój pomysł. No i też często dla przykładu Shopify czy Shoper oferują bezproblemowe integracje z platformami dropshippingowymi, więc to też jest niewątpliwie tutaj plus. Natomiast porozmawiajmy sobie teraz o minusach. W mojej opinii mamy tutaj mocno ograniczoną elastyczność, no bo w przeciwieństwie do platform open source, SaaS nie daje pełnej kontroli nad funkcjonalnościami sklepu czy też nad designem. Więc jeśli chcesz wprowadzić jakieś większe zmiany w projekcie, no to na pewno będziesz miał dużo ograniczeń i nie będziesz mógł ich wprowadzić.
No i minusem dla mnie też tutaj są koszty związane z płaceniem abonamentów i prowizji od sprzedaży. No bo one mogą być wyższe po czasie niż jednorazowy koszt zakupu licencji na platformie open source, szczególnie przy dużych wolumenach sprzedaży. Dlatego właśnie ja zwykle jestem jednak zwolennikiem platform open source. Natomiast wiadomo, każdy musi sobie wybór dostosować indywidualnie do sytuacji, w której się znajduje. No i jeżeli chodzi o te koszta, to podam Ci takie widełki. Dla przykładu w Shoperze to może być od dwudziestu pięciu złotych do czterystu złotych miesięcznie i więcej. Na IdoSellu od dwustu czterdziestu dziewięciu złotych miesięcznie, są też opłaty aktywacyjne. Jeżeli chodzi o Shopify'a, no to tutaj mamy kwotę od pięciu dolarów do trzystu dolarów miesięcznie. Natomiast z mojego doświadczenia Shopify ogólnie jest najdroższą opcją, ale też w mojej opinii wygląda najładniej ze wszystkich SaaS-ów. Moje takie w ogóle osobiste zdanie jest takie, że SaaSy zupełnie się nie prezentują. Naprawdę, one są takie łopatologiczne, natomiast no, w wielu przypadkach one też potrafią działać i dopiero jak ktoś sprawdzi swój projekt, no to wtedy może rozważać migrację. Więc no, z zalet tutaj mamy szybki start i pełne wsparcie techniczne, natomiast no, wada totalny brak elastyczności, no i też wyższe koszty, które będziemy musieli ponieść przy dużej sprzedaży. Oczywiście takiego problemu Ci życzę, żebyś otworzył sklep na przykład na SaaSie i miał ten problem, że masz dużą sprzedaż, wysoką rentowność, no i wtedy będziesz chciał migrować już na inną platformę. Więc rozwiązanie SaaSowe jest świetne dla nowych graczy w mojej opinii, dla tych, którzy chcą szybko rozpocząć sprzedaż, idealne dla sklepów jedno, dwu, trzy produktowych, dla sklepów opartych o dropshipping, czy po prostu dla osób, które chcą przetestować rynek. I taki przykład firmy, bardzo dużej firmy międzynarodowej, która korzysta z Shopify'a, to dla przykładu jest to Gymshark, czyli taka firma sprzedająca odzież na siłownię. Przejdźmy do trzeciego punktu, w którym omówimy sobie platformy licencjonowane i dedykowane. Dla przykładu Magento czy też BigCommerce. Więc powiedzmy sobie, co to w ogóle są za platformy. No platformy licencjonowane, takie jak Magento czy inne dedykowane rozwiązania, to są po prostu rozwiązania wymagające zakupu licencji i często współpracy z jednym dostawcą usług. Te systemy dedykowane, tak zwane dedyki, głównie są dla dużych firm z wysokimi wymaganiami bądź dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z dużym budżetem i mają taką zachciankę. No bo czemu nie? I tutaj z plusów, jakie ja widzę przy wyborze takich dedyków, no to dla przykładu mamy zaawansowane funkcje obsługi. Generalnie Magento oferuje kompleksowe narzędzia do zarządzania dużymi sklepami, w tym opcje wielojęzyczne, więc masz też zaawansowane raportowanie, czy też integrację z systemami E R P. Jest to po prostu taka już wyższa liga. Możesz też łatwo dzięki tym platformom skalować swój sklep. Tutaj nie doświadczysz czegoś takiego jak lag ze względu na dużą ilość ruchu na sklepie. No i masz też totalnie, absolutną kontrolę nad sklepem. Na przykład mam tutaj na myśli design. Natomiast widzę tutaj wiele minusów.
I jednym z takich podstawowych będzie wysoki koszt wdrożenia, ponieważ te licencjonowane rozwiązania wiążą się naprawdę z wysokim kosztem. I dla przykładu taki koszt wdrożenia Magento dla dużego sklepu może wynosić od kilkudziesięciu tysięcy złotych do nawet kilku milionów. Także te widełki są bardzo duże, natomiast nigdy to nie będzie tanio. No i taki inny minus, jaki tutaj widzę, to taki, że zwykle musimy godzić się na to, że wiążemy się na dłużej z firmą, z agencją, która będzie nam wdrażała takie dedykowane rozwiązanie. W mojej opinii jest to minus, no bo jesteśmy od siebie zależni i to bardziej my od tej agencji czy też firmy wdrożeniowej niż ta firma od nas. Więc dla kogo jest taka platforma dedykowana? No dla mnie platformy takie dedykowane, licencjonowane to rozwiązanie dla dużych firm, które mają zaawansowane potrzeby i muszą obsługiwać dużą liczbę produktów i zamówień. No i też mają dużą oczywiście bazę użytkowników. Podam Ci dwa przykłady firm, które korzystają z takich rozwiązań. Pierwszy z tych sklepów to będzie e-obuwie, myślę, że kojarzysz, a drugi z tych sklepów to będzie Super-Pharm, myślę, że też kojarzysz. No dobrze, więc omówiliśmy sobie trzy rodzaje platform sprzedażowych. Porozmawialiśmy o plusach i minusach. Myślę, że teraz już dużo Ci się wyjaśniło i rozjaśniło, co będzie dla Ciebie lepszym wyborem. Ale pomówmy sobie teraz o najczęściej spotykanych błędach, bo chciałbym, żebyś ich uniknął. I wymienię Ci trzy. Pierwszy taki błąd, z którym ja się spotkałem, to polegał na tym, że wiele osób mających środki przed założeniem sklepu decydowało się na zbudowanie dedyka, czyli wybierało te rozwiązania licencjonowane na początku biznesu, zanim w ogóle ktoś sprawdził swój pomysł, nie miał dostępu do danych, nie miał pojęcia o e-commerce, ale stwierdził nie, zawsze robimy na bogato, najlepiej jak się da. I ja naprawdę szanuję to podejście, bo sam mam takie i to w życiu prywatnym i zawodowym. Natomiast no mierzmy siły na zamiary. Pierwsze w tym przypadku mądrzejsze i rozsądniejsze jest sprawdzić swój pomysł. Jeżeli go sprawdzimy, to dopiero wtedy przechodzić na przykład z platformy open source na platformę dedykowaną. Drugi z takich błędów, który jest najczęstszy i on jest powiązany z wyborem platformy sprzedażowej, a mianowicie tutaj chciałbym nawiązać do złego oszacowania czasu wdrożenia. I podam Ci takie widełki, które pewnie w Twoim przypadku też się sprawdzą. Jeżeli nigdy nie budowałeś strony i wybrałeś jakąś agencję, to możesz śmiało sobie założyć, że zajmie to minimum sześć miesięcy. Natomiast jeżeli już miałeś styczność z e-commerce'em, masz jakieś swoje gotowe procesy, wiesz, że przed rozpoczęciem tworzenia swojego sklepu, swojej platformy, musisz zebrać wszystkie informacje i masz to powiedzmy właśnie jako taki proces, no to wtedy możesz faktycznie zamknąć się w trzech miesiącach, chociaż i tak to się bardzo rzadko zdarza. Z doświadczenia bym powiedział, że to jest od sześciu do dziewięciu miesięcy.
I trzeci taki błąd to wybieraj platformę względem swojej sytuacji, ilości produktów i etapu, na jakim jesteś w biznesie. No bo zawsze możesz migrować na inną platformę i to też jest wyzwanie. Pomimo że to brzmi tutaj łatwo, to też jest wyzwanie, więc zalecałbym wybór taki, żeby przez następne dwa trzy lata nie musieć migrować. Może tak. No dobrze, podsumujmy sobie cały ten odcinek. Przed wyborem platformy sprzedażowej zacznij od realnej oceny swoich możliwości i planów. Jeśli dopiero wchodzisz w e-commerce, rozważ rozwiązania typu open source lub SaaSy. Weź pod uwagę etap, na jakim jesteś i doświadczenie, którym dysponujesz. Jeśli natomiast jesteś większym graczem, masz już działający sklep internetowy i myślisz nad migracją, dla przykładu z rozwiązania open source na Magento lub inne dedykowane rozwiązanie, no to okej, możesz to rozważyć i to jest ten moment właśnie dla ciebie i życzę każdemu, żeby doszedł do tego momentu, żeby chciał przechodzić dla przykładu czy to z SaaS-u, czy z open source'a na dedyka. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że dużo się dowiedziałeś i do usłyszenia w kolejnym.
A teraz uwaga, uwaga, krótkie ogłoszenie. Jeśli masz wrażenie, że Twoja strategia bądź kampanie marketingowe mogłyby działać lepiej i chcesz wiedzieć, jak je zoptymalizować, to wejdź na stronę m habrzyk kropka p l i umów się na bezpłatną konsultację. To okazja dla Ciebie, żebym przeanalizował, co możesz poprawić i znalazł konkretne rozwiązania dla Twojej firmy. Dzięki za dziś, mam nadzieję, że odcinek był wartościowy i do usłyszenia w kolejnym.